Hej, kamraci.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.
Dobry wieczór, witam serdecznie, Marcin Osadowski. No i oczywiście sprawdzam tradycyjnie obecność. Wojciech Olszański? Obecny! Mam nadzieję przynajmniej, że to usłyszymy od pozostałych i od Wojtka. Kochani, jak zwykle mi się tutaj miesza pod palcami, jak potrzeba. Kolejny dzień rozmawiamy, więc i z nami Lusia, zapraszam. Konkretna jak nigdy.
Czołem, kamraci.
Mikrofon.
Ależ oczywiście, panie redaktorze.
Dyrektorze, Lusia. Ty jesteś redaktorka, jestem dyrektor.
Panie ojcze dyrektorze.
O, od razu lepiej. Czuję się ukontentowany. Także nie będziemy wam opowiadać smutków, poza tym, że do Polski przyjeżdża Boris Johnson, więc wiecie, co robić. Prześcieradła w rękę i na przykład oglądacie czasami tę telewizję narodową, czyli TVN, Telewizja Narodowa.
I wszystko jasne.
No tam jest taki program, jak się to nazywa ich program informacyjny?
Nie wiem, nie oglądam.
Fakty. Tylko że Boris Johnson nie rozumie polskiego ty. Musicie napisać you. Wiecie, nie? Nie fuck ty, tylko fuck you. Żeby wiedział, o co chodzi. Albo go home. Także jeździć za nim, prześcieradełka, napisy. Niech wie i widzi, co się dzieje. Niech wiedzą, jak bardzo kochamy ich. No i że też lubimy polskie programy informacyjne w telewizji narodowej. Także nie fuck ty, tylko fuck you. Prawidłowe tłumaczenie. Nie wiem, dlaczego w ogóle pierwsze słowo to jest fuck i pisane przez A, a potem TY. Jakiś dziwny ten język. No ale to tak to jest, jak firma jest zagraniczna i miesza język polski z językiem angielskim. Tytuł odcinka oczywiście rozmawiamy. Środa, 9 lutego 2022 roku. Gratuluję Wam, dziękuję i bardzo się cieszę, że tak licznie spotykamy się na platformie D-Live TV. A oczywiście też, co bardzo mnie cieszy, jak doskonale dajecie sobie radę ze znalezieniem archiwum różnych materiałów, które rośnie w zastraszającym tempie, choć wiem, że jeszcze jest za małe. No ale to będziemy za chwilę uruchamiali dodatkowy serwer Bo ten, który w tej chwili jest, jest serwerem testowym, a i tak pokazujecie, że potraficie go <laughs> nieźle dobić, obciążyć, co zresztą sprawia nam dużą frajdę, bo okazuje się, że bez ogromnych środków i bez wielkich nakładów i bez ostatniej prostej, i to już końcówka naszego projektu, jeszcze jest potrzebne ostatnie ogromne wsparcie, dało się odpalić samodzielnie serwis działający na zasadzie podobnej do YouTube'a. HTTPS, nie musi być S, możecie w ogóle pisać bez tego początku, czyli tego, o, mniej więcej od tego miejsca starczy napisać wideo.braciakamraci.pl.
Wideo. Tak.
Zmienimy tą nazwę, zmienimy, ale na razie tak. I tam są archiwa materiałów, które były nadawane. Natomiast na platformie DLive, jak już mówiłem, też nadajemy. Jest Was ponad 3000 osób subskrybujących i 2200 osób aktualnie oglądających, ale niektórzy mi zgłaszają tak, telefon nawet taki mamy. Panie Marcinie, jest taki problem, ja jestem na tym DLive, ale jak się spóźnię, no to już nie mogę obejrzeć tego żywca i nie ma archiwów. Są archiwa, tylko wiecie, ten DLive, ta platforma, z założenia jest platformą angielskojęzyczną. Niestety nie ma tam języka polskiego i zapewne trudno wam czasami coś na niej odnaleźć, dlatego, ponieważ bardzo chciałbym dopomóc w znalezieniu na tej platformie tego, co potrzeba, to już podpowiadam. Jak wejdziecie sobie na platformę DLive, o, proszę, jak wejdziecie na platformę DLive, to na dole, przewiniemy sobie w dół, jest coś takiego jak Replays, powtórki. Klikamy Replays i to są powtórki z ostatnich 3 dni. Powtórki z ostatnich 3 dni. Reszta, można też tam zrobić videos, jak widzicie tutaj prawie nic nie ma, w zasadzie nic nie ma. About, czyli o, tak? I tutaj w About mamy, zobaczcie, coś takiego jak link do naszego kanału http://nptv.pl. A jak wejdziecie na http://nptv.pl, akurat wlazło teraz na wsparcie, bo taki był link na start. O, szybciej, szybciej, szybciej. Trzeba jakąś korbką chyba pokręcić. Jest. No właśnie, a ty na co czekasz? To tak zupełnie przy okazji. Są tam informacje, gdzie wysłać kartki pocztowe do Wojciecha. Jest informacja, jak można... Aha, kilku osobom odesłałem już wpłacone przez Was wsparcie. Naprawdę może być wpłata z napisem darowizna i po darowiźnie możecie jeszcze napisać, że nie wiem, na przykład tam pozdrawiam i Janka, czy cokolwiek innego. Janka, na przykład pozdrawiam was Janka z Krakowa, albo coś innego, chociaż to jest w tym, kto wpłaca. Natomiast było tak, darowizna na prawnika dla Wojciecha. Niestety muszę wam zwrócić taką wpłatę, dlatego że nie może być darowizna celowa. Darowizna z założenia jest bezcelowa, czyli darujecie i nie mówicie na co. Także sprawdźcie swoje konta, bo część osób już dostała z powrotem pieniądze na pewno dzisiaj. Tutaj mam informację, że film jest niedostępny. Dzisiaj nadajemy tutaj. Tak, YouTube usunął nasze konto, więc archiwum na kanale jaosa nptv.pl również nie istnieje.
Chyba też nie ma.
O proszę, to konto zostało. Dlaczego tego w tej chwili archiwum Rodacy Kamraci Wilki? Proszę bardzo. Również konto, jak sobie zobaczycie, jest usunięte. Dlaczego tak jest, że tego nie poprawiliśmy? Dlatego, że chcielibyśmy, żebyście też widzieli, że walczy się z nami na każdej możliwej płaszczyźnie. Co nam zostaje? Zostaje nam The Live, czyli to, gdzie w tej chwili się oglądamy. Aha, proszę. Zaraz będzie incepcja, czyli jedno w drugim. O, leci. I zostaje nam jeszcze link wideo Bracia Kamraci, czyli ten serwer nasz zewnętrzny. O, proszę, tutaj mamy trochę ostatnich materiałów, to rozmawiamy, jest z wczoraj. Tak? Można sobie kliknąć na różne materiały. Na przykład wczorajszy rozmawiałem, ma w tej chwili 5000 wyświetleń. Tutaj jest też czat, który można sobie z boku otworzyć. Na tym czacie też popisać. O, nawet widać historię, że jest. No i w tej chwili widać, że też ogląda ileś osób to, bo... Dobra. Także tak to wygląda. Jeśli ktoś nie bardzo umie znaleźć, przypominam jeszcze raz, na platformie DLive jest na dole okienko Replays, to tu są powtórki. Natomiast jeżeli chcecie nas, tak jak mówiliśmy w YouTubie, subskrybować, na platformie DLive nazywa się to follow, czyli
Podążaj.
podążanie za kimś, tak? Follow. Tak tutaj jest w platformie DLive. Ja pokażę teraz innego DLive'a. O, zobaczcie, jak sobie otworzę DLive'a, ukośnik na przykład nptv.pl, nptv.pl. O, pokazuję po kolei, żeby każdy zobaczył, że to nie jest coś tam wymyślonego. To tutaj na górze O, u Was się nie wyświetli, to muszę pomniejszyć w tej chwili, bo było troszeczkę powiększone. O. To tutaj na górze jest funkcja follow, czyli podążaj za, subskrybuj jak gdyby. No i to jest właśnie to, co odpowiada za to, że jesteście tutaj, co tu się wyświetla pod wykrzyknikiem, nie wiem. Tu.
Udostępnij.
No właśnie nie. To jest pewnie udostępnij, to jest, aha, nie powiadamiaj, powiadamiaj, a wykrzyknik, a wyślij jakieś tam zapytanie, dobra, a to jest pewnie udostępnij. Zaproś użytkowników i otrzymaj 1% cashbacku. Fajnie, nie wiem za co. Aha, bo lemonki można rozdawać. Także tutaj jest opcja follow it. I chciałem Was też zachęcić, żeby oprócz nptv.pl zafollowować jeszcze jeden, że tak powiem z angielska, nptv bez .pl. Jest taki drugi kanał, na którym w tej chwili idzie stream archiwalny. W tej chwili ogląda go 50 osób i followersów jest 81, czyli tych subskrybentów. Tutaj nam potrzeba ich co najmniej 300, żeby było. I ten kanał będzie odgrywał też bardzo ważną rolę, więc zobaczcie sobie nptv.pl bez kropki w adresie, bez kropki. A my już wracamy teraz do tego, co istotne, czyli do Was.